Miałam starcie z rekinem.
Jesteśmy w restauracji St. James.
Mam palce w stopach poobdzierane do krwi.
Bajecznie.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu z raju. Jesteśmy na tej przepięknej plaży znowu. Przyszliśmy sobie tutaj pochillować, popływamy sobie dzisiaj pewnie na padlach i ponagrywamy jakieś z drona, jakieś ujęcia. Już tutaj widzieliśmy przed chwilą, jak przepływa płaszczka tutaj przy samym brzegu, więc mam nadzieję, że trafimy dzisiaj sporo zwierząt.
Jesteśmy w Bora Bora. <laughs>
Takie dwa moje spostrzeżenia tutaj, które są jako minusy trochę. My mamy ten nocleg, bardzo fajny, nie powiem, że nie, ale mimo wszystko jest daleko od plaży, bo musimy sobie tutaj dojechać, a tutaj nie ma za bardzo parkingów. Są parkingi, ale one są bardzo malutkie i ledwo można znaleźć miejsce, więc jakbym miała drugi raz tutaj przylatywać, to albo bym po prostu więcej przyoszczędziła i specjalnie była w domkach na wodzie, że po prostu macie w ogóle ten super luksus i tak dalej, albo bym była w takich tutaj hotelach, resortach, jak te tutaj, bo one są super, bo są zaraz przy plaży. No i to jest mega fajne, no bo tu jest tak gorąco, że nie da się cały dzień wyleżeć na tej plaży. Nawet chwili się często nie da wyleżeć na tej plaży, tylko albo w cieniu, albo po prostu siedząc sobie w wodzie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wieje tutaj cały czas. W ogóle na Bora Bora tak mocno wieje, że to jest jakiś szok, bo na Moorea tak nie wiało i tam było jakby pod tym względem przyjemniej. Znaczy tu jest fajnie, że jest ten wiatr, ale mimo wszystko tutaj jest naprawdę mocny ten wiatr, więc mam nadzieję, że uda nam się polatać dronem. No i ten pierwszy minus to jest właśnie to, że mamy ten domek tak nie przy plaży, a drugi minus jest taki, że ten piasek tutaj jest bardzo fajny, ale, bo jest biały, piękny i w ogóle, ale on jest gruby. A nie wiem, czy mieliście do czynienia z grubym piaskiem, bo jak jest cieniutki, taki drobny piaseczek, no to on jest super, no bo po prostu przyjemnie się potem chodzi, fajnie się nurkuje i w ogóle, czy tam snurkuje. A jak snurkujecie przy takim grubym piasku jak tutaj, to ja już mam palce w stopach poobdzierane do krwi, bo po prostu ten piasek wlatuje wam pomiędzy płetwę a stopę, no i obdziera wam tą stopę i to naprawdę jest bolesne, więc stwierdziłam, że po prostu dzisiaj będę sobie pływała bez płetw.
bo inaczej nie dam rady. Także na Seszelach był taki minus, że było po prostu dużo kamieni, dużo koralowców i trzeba było mieć buty do wody. W bardzo niewielu miejscach dało się fajnie pochodzić bez butów do wody, a tutaj bez butów do wody dacie radę, ale po prostu jeśli chodzi o snurkowanie, no to jest nieprzyjemne pod tym względem. A no i jeszcze jedna taka rzecz, chcieliśmy sobie wynająć skutery wodne, ale tutaj trzeba mieć albo pozwolenie, jeśli chcecie sobie sami wynająć skuter wodny, albo jechać na wycieczkę. No a my tak średnio lubimy takie wycieczki zorganizowane, raczej wolimy sobie sami wszystko organizować, więc stwierdziliśmy, że po prostu wybieramy te padle. To jest taki sznurek jak a la huśtawka, ludzie sobie tu robią zdjęcie, a tu jest taka nasza, powiedzmy, miejscówka, gdzie sobie siedzimy, bo tu jest naprawdę pusto. Myślę, że jest tutaj bezpiecznie. Wczoraj mieliśmy tutaj rzeczy rozłożone, pływaliśmy sobie razem i tak dalej i nikt nam nic nie ukradł, mimo tego, że tu było wczoraj więcej ludzi niż dzisiaj. Mam wrażenie w ogóle, <laughs> że ludzie przed nami uciekają, tak samo było w Los Angeles. <laughs> Bo jakoś tak specjalnie dla nas, no nie wiem, o co chodzi. <laughs> Chcieliśmy padla, mamy kajaka. Facet nam powiedział, że nam nie wypożyczy padla, nie wiem dlaczego, chociaż miał. Ale chcieliśmy płynąć na te domki. No może on myślał, że my chcemy na tą wyspę płynąć.
Nie wiem, nie zrozumiałem. Ale generalnie nie chcieli, żebyśmy tymi padlami na te domki dopłynęli. Nie wiem czemu.
No właśnie, mega dziwne, a ja chciałam tam zdjęcie.
Ej, ale z uparciem to jest inny level.
No, totalnie.
Woda dla nas normalnie. Ej, jak się tak płynie i jest tylko ten kolor, to jest jakby taka nicość, nie? Jakby normalnie w oczach się tak robi śmiesznie. Masz tak?
No bardzo duży teren, nie? Tutaj jest taki krótki.
Ale no patrz, tam też, nie? I masz tak tylko w sumie ten.
No.
Ten lazur. Ale pięknie, Jezu, my jesteśmy w takim raju, Tomuś.
No, mega ładnie jest.
Ale beka, bo na Moorea na przykład widzieliśmy rekiny i w ogóle, a tutaj ani razu nie spotkaliśmy rekina. O, trafiliśmy na płaszczkę. Sobie tam odpływa właśnie. Właśnie to jest śmieszne, bo tutaj kamienie też wyglądają jak płaszczki, tylko po płaszczkach widać to, bo one się ruszają. Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu z raju. Znowu jesteśmy na naszej ulubionej plaży. To jest jedyna w sumie taka duża plaża z taką wielką laguną. Dzisiaj jest nasz ostatni pełny dzień tutaj na Bora Bora. Jutro mamy tutaj takie pół dnia i wracamy na Tahiti. No i tutaj głównie sobie chillujemy, odpoczywamy, snurkujemy, leżymy na plaży. No i tak spędzamy sobie tutaj ten wyjazd, bo naprawdę jakbyście chcieli tutaj coś więcej porobić, to raczej chyba średnio tutaj jest co robić, poza takimi aktywnościami wodnymi. Wczoraj, jak byliśmy na kajakach, to miałam starcie z rekinem. Podczas pływania z rekinami rekin zahaczył mi płetwą pośladek i mam teraz całą szramę przez pośladek. Nie no, tak na serio, to jest wersja dla wnuków i dla prawnuków. A tak na serio, to po prostu pływaliśmy tym kajakiem i tam było krzesełko, które miało taką linkę naprężoną z takim klipsem. I ten klips był bardzo ostry i ja tego nie zauważyłam. I podczas siadania na to siedzonko siadłam na ten klips i przejechało mi przez cały poślad i teraz mam cały rozwalony poślad. Masakra, wiecznie coś muszę narobić. Jak się nie wywalę, to normalnie się skaleczę, albo sobie rozwalę poślad, albo nogę, albo coś tam.
To bo jest jak z dzieckiem takim pięcioletnim.
Ej, dosłownie.
Zawsze coś odwali, zawsze coś wyleje, przewróci się.
Tak, to jestem ja. Wow! Jeszcze cztery tak obok siebie.
Tak.
Zarąbiście.
Jaka ekipa, nie?
No. Mega sztos. I tak nagle, w ogóle ich nie zauważyłam przed chwilą jeszcze.
Płaszczki pływają kluczem.
Kurde, akurat czekam, aż mi ten krem weschnie trochę we mnie, ten z filtrem i przegapiłam 4 płaszczki. No, żeby być akurat w wodzie, masakra. Ale kurde, 4 naraz, no zarąbiście.
Trusting your instincts, realize that knowing looks different to each. When living authentic, do more exploring, the deeper the knowing, just what is essential for life that is thriving. Go deep, mute out the chatter, feel it, burn off the fire, let go until there's peace to your core. Live a life you adore. Silence the noise, away from the program, removing performance, true self, all that's standing. Live free from worry, live by just being. Power in finding your wholeness in now. Go deep, mute out the chatter, feel it, burn off the fire, let go until there's peace to your core. Live a life you adore. Live a life you adore.
Feel it, burn off the fire, let go until there's peace to your core. Live a life you adore.
Magda, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy znowu na zachodzie słońca, znowu w tym samym miejscu, bo stwierdziłam, że chcę tutaj taką fotkę, bo jesteśmy tutaj ostatni raz, ostatni dzień na zachodzie słońca, bo jutro też tu będziemy jeszcze, ale już na zachodzie słońca będziemy na innej wyspie, a chciałam mieć tutaj zdjęcie. Znaleźliśmy takie kwiatki, będę je miała tutaj. I w ogóle one tak pięknie pachną, jak jakieś perfumy. Przepięknie. Ale zobaczcie, jaką mam piękną stylówę. Tomuś, jak Ci się podoba?
Bajecznie.
Tak? No, także w tej stylowie chcę mieć tutaj ładną fotę. <laughs> To jest takie fajne, bo to tak fajnie wieje, nie?
Tak.
I to tak fajnie wygląda. Mój fotograf, Tomuś mi strzela takie ładne fotki. Już go tak wyszkoliłam w tych fotkach, że naprawdę.
Doświadczenie przede wszystkim.
Serio. No tak, tak. No ale mieć taką modelkę i nie wykorzystać tego? W raju? No to hello. Powiem wam tak. Świat modelingu nie docenił mnie. W sumie nigdy się tam nie zgłaszałam. Więc się sama docenię. <laughs> Jezu, tak ładnie wyglądam, że normalnie nie umiem się przestać na siebie patrzeć.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Znowu te włosy ci na ten kwiatek.
Kurde! I widzicie, praca modelki nie jest taka łatwa.
Cały czas.
To są wiecznie jakieś komplikacje, siły natury, coś tam, złe światło, bo są chmury. Zobaczcie, tak dzisiaj musiałam cały czas pracować z chmurami. Przez to od razu światło jest gorsze. Co to ma być?
Jesteśmy w restauracji St. James na Bora Bora. Jest tutaj pięknie, ponieważ tutaj za tym pomostem widzimy ocean. Jest przepięknie, ale no ten widok nie równa się niczym z widokiem, jaki ja mam przed sobą, ponieważ moja żona dzisiaj wygląda naprawdę bajecznie, przepięknie.
Co to jest za lizus? Ale kocham cię, wiem, że wyglądam super ekstra. <laughs> Pięknie jest w tej knajpce, mega tutaj jest klimacik i taka fajna muzyczka tutaj gra. Zobaczymy, co tu jest dobrego do jedzenia, bo tak na razie to średnio nam to coś mówi, więc sobie oglądamy po prostu na ich stronie. Przesadzili nas teraz tutaj nad wodę i jest jeszcze lepiej, no tylko niestety akurat już zaszło słońce. Beka, bo zamówiliśmy oczywiście steka, dostaliśmy taki wielki stół i przynieśli nam kilogramowego steka.
Jakiś T-bone.
Bo tak, bo tutaj nie wolno sobie tego steka zamówić, jakby on jest tak duży, że wystarczy na dwie osoby, ale nie da się zamówić, wiecie, że na przykład ja bym chciała steka, a Tomek na przykład chce risotto, nie? Tylko po prostu musieliśmy to razem zamówić, no bo sami byśmy tego pewnie nie zjedli. I z tego nam wykroili takie mięsko.
No.
Tomek dostał swoją porcję, tutaj jest moja.
Mhm.
A to było takie ogromne początkowo na tamtym stole, że aż się przestraszyliśmy.
Może pokaż jeszcze tą kość, nie? Że jest w kształcie literki T.
No, tam jest ta kość, ona jest przeogromna. No, a tyle jest tego mięska. <laughs> Beka, co?
No.
A tutaj właśnie jest ta kość, zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Tego to jest trochę scam, no bo wiecie, płacicie za kilogramowego steka, z czego ta kość waży <laughs> najwięcej i szkoda, że nie ma po prostu do wyboru polędwicy i by było najlepiej, nie? No bo ja bym sobie wzięła polędwicę, Tomek by sobie coś tam wziął i tyle. Ale wiecie, macie wszystko tak ładnie podane, tak ładnie wam tutaj kroją coś tam. Same takie aspekty wizualne są tutaj bardzo fajne. I jak jedliśmy tego steka, czy to na Tahiti, czy to na Moorea, no to były o wiele lepsze mimo wszystko. Raczej on nie jest zły, tylko po prostu tamte są lepsze.
Nie, mi ten smakuje. Smakuje mi chyba nawet bardziej niż ten na Moorea.
Tak?
Niż ten drugi na Moorea.
To na Tahiti.
O, no.
Bo na Moorea był najlepszy.
Tak. Na Moorea chyba był najlepszy, potem ten. I na końcu ten na Tahiti.
A nie, chyba miałam po prostu taki jakiś gorszy kawałek troszkę, bo teraz zjadłam kolejny i jest naprawdę przepyszny. W ogóle tu są tak pyszne frytki. To są jakieś domowej roboty frytki. I nie są takie suche, tylko są takie właśnie mięciutkie, lekko słodkie, ale pyszne, naprawdę dobre. Jeśli podobają Wam się takie treści i lubicie po prostu luźne, lifestyle'owe vlogi, nie tylko z wakacji i z podróży, to subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie.
Lajkujcie, pa.
Pa!